Marianita, Rodrigo, ra, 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 ra.
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Przed kilkoma laty stworzyliśmy i zaprezentowaliśmy w Papusiej Telewizji bardzo subiektywny, bo oparty na własnych doświadczeniach z papugami, ranking najlepiej gadających papug. Pierwsze miejsce zajęły ex aequo amazonka żółtogardła, taka jak siedząca tutaj właśnie na moim ramieniu, wraz z amazonką żółtoszyją. Być może Państwo macie inne doświadczenia i uważacie, że inna papuga bardziej byłaby właściwą na tym pierwszym miejscu. Tym niemniej wszyscy chyba zgodzimy się, że amazonka żółtogardła na pewno należy do najlepiej gadających, naśladujących mowę i inne dźwięki papug.
Double yellow-headed amazon.
Jeśli spotkacie Państwo jakiś filmik w internecie, na którym papuga prezentuje swoje umiejętności krasomówcze, a ponadto potrafi śpiewać głosem swojego opiekuna, nawet arie operowe, to z całą pewnością będzie to amazonka żółtogardła lub ewentualnie żółtoszyja.
Good job. What you doing? What you doing?
Ta pochodząca z wybrzeży Meksyku papuga jest naprawdę jednym z najpiękniejszych gatunków amazonek. W tej chwili tego jeszcze może nie widać, dlatego że jest jeszcze niewybarwiona, bo osobnik, który siedzi na moim ramieniu, ma dopiero trzy miesiące. Ale wkrótce już zacznie się wybarwiać. Ta plama widoczna na jego głowie zacznie się powiększać, a na skrzydłach pojawią się takie czerwone i błękitne obszary. Jest to naprawdę jedna z najpiękniejszych amazonek, ale bardzo późno dojrzewająca. I w pełnej krasie, taki jak ten tutaj samiec amazonki żółtogardłej, będzie mógł być podziwiany dopiero za kilka lat. Dlatego, że dopiero z chwilą osiągnięcia dojrzałości płciowej, a to następuje dopiero około ósmego roku życia, w pełni się wybarwi. I wtedy właśnie może zaprezentować we wspaniałej krasie swoje ubarwienia. Amazonki żółtogardłe na obszarze swojego naturalnego występowania w Meksyku zostały bardzo wytępione. Ale w tej chwili ich populacja odbudowuje się, a w związku z faktem, że zaczęły się bardzo dobrze rozmnażać w licznych hodowlach, stały się i stają coraz to bardziej popularnymi ptakami do towarzystwa. W Polsce już bez większego trudu, chociaż nie twierdzę, że tanio, możemy kupić te ptaki. Jeśli trafi do nas osobnik bardzo młody, najlepiej ręcznie wykarmiony, który nie czuje żadnej obawy przed człowiekiem, będziemy mieli naprawdę wspaniałego przyjaciela na wiele, wiele lat. Prawdopodobnie na całe nasze życie.
Amazonka żółtogardła jest bardzo podobna w młodości do niektórych innych gatunków amazonek, przede wszystkim do amazonki żółtogłowej. I zdarzają się niestety przypadki, że amazonki żółtogłowe, które są znacznie tańsze, sprzedawane są jako amazonki żółtogardłe. W tej chwili rzeczywiście bardzo trudno rozróżnić te ptaki. Te różnice staną się dopiero widoczne po pewnym czasie, kiedy ta właśnie amazonka zacznie się wybarwiać. Ale to, co jest najważniejsze, w związku z faktem, że jest to ptak zaliczany do załącznika A konwencji waszyngtońskiej, czyli tych najbardziej chronionych, przy kupnie takiego właśnie przyjaciela musimy uzyskać od sprzedającego odpowiedni dokument. Są to tak zwane potocznie żółte papiery, czyli europejski dokument rejestracyjny, który zezwala na obrót handlowy tym właśnie zwierzęciem. Amazonki żółtogardłe są wspaniałymi ptakami do towarzystwa, ale również bardzo wymagającymi. Są łagodne, ale jednocześnie obdarzone bardzo żywym temperamentem i wymagają, aby poświęcać im bardzo dużo uwagi. One wymagają, aby być pełnoprawnymi członkami rodzin. One potrzebują, wymagają i muszą otrzymać odpowiednie interakcje również z naszej strony.
Well, thank you. Are you doing a good job? Really? Are you doing a good... Oh, you want to do some opera? Oh. Oh.
Bye-bye. Good job.